Polski system emerytalny od lat budzi ogromne emocje. Dla wielu osób to temat odkładany na później, aż do momentu, gdy nagle zaczyna dotyczyć ich bezpośrednio. Ostatnio jednak sprawa znów wróciła do publicznej debaty i wywołała duże zainteresowanie. To właśnie ten dokument sprawił, że temat wieku emerytalnego ponownie znalazł się w centrum uwagi. Jego autor zaproponował zmianę, która mogłaby w przyszłości wpłynąć na sposób przechodzenia na emeryturę w Polsce. Główne założenie petycji dotyczy wprowadzenia jednego wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn. Obecnie w Polsce kobiety mogą zakończyć pracę w wieku sześćdziesięciu lat, a mężczyźni w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Od lat budzi to liczne dyskusje zarówno społeczne, jak i ekonomiczne. Autor petycji wskazuje, że różne granice wieku prowadzą do nierówności i niejasnych zasad. Jego zdaniem ujednolicenie systemu mogłoby zwiększyć przewidywalność i uprościć obowiązujące reguły. Co istotne, zaproponowane rozwiązanie nie zakłada nagłej zmiany. Według treści petycji ewentualne modyfikacje miałyby następować stopniowo, w określonych odstępach czasu, tak aby rynek pracy i finanse publiczne mogły się do nich spokojnie dostosować. Debata wokół emerytur nie toczy się jednak wyłącznie w Polsce. Od dłuższego czasu do zmian zachęcają także międzynarodowe instytucje finansowe. Międzynarodowy Fundusz Walutowy w swoich analizach zwraca uwagę, że różny wiek emerytalny kobiet i mężczyzn wpływa na stabilność systemu oraz wysokość przyszłych świadczeń. Eksperci wskazują między innymi na tak zwaną lukę emerytalną. Kobiety, kończąc pracę wcześniej, gromadzą mniejszy kapitał składkowy, a jednocześnie statystycznie żyją dłużej. W praktyce oznacza to niższe emerytury i większe obciążenie dla całego systemu. Według analiz M F W ujednolicenie zasad mogłoby w dłuższej perspektywie ograniczyć te różnice oraz zwiększyć liczbę osób aktywnych zawodowo, co ma znaczenie w starzejącym się społeczeństwie. Największe emocje budzi jednak konkretna propozycja zawarta w petycji. Jej autor wskazuje, że wspólny wiek emerytalny mógłby wynosić sześćdziesiąt dwa lata. Dla mężczyzn oznaczałoby to wcześniejsze zakończenie pracy, natomiast dla kobiet wydłużenie aktywności zawodowej. Należy jednak wyraźnie zaznaczyć, że jest to wyłącznie propozycja autora petycji, a nie plan wprowadzany przez rząd. Na tym etapie nie zapadły żadne decyzje, a dokument ma charakter opiniodawczy. Mimo to temat ponownie rozbudził publiczną dyskusję o przyszłości emerytur w Polsce i o tym, jak powinien wyglądać system w kolejnych dekadach. Jedno jest pewne, wraz ze zmianami demograficznymi pytanie o wiek emerytalny będzie wracać coraz częściej. Dodam, że warto podkreślić jedno. Nie chodzi o nowe przepisy ani decyzję rządu, lecz o petycję obywatelską, która trafiła do Sejmu i jest obecnie analizowana. A teraz napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem wspólny wiek emerytalny to dobry kierunek, czy rozwiązanie, które może przynieść więcej problemów niż korzyści?
Jeśli interesują Cię tematy, które realnie wpływają na życie Polaków, zostaw subskrypcję i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów.